Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Dead by Daylight. Jest ze mną Plaga, Mattyniu i Hadesiak.
Siema.
Cześć, jestem Mattyniu.
Halo, dzień dobry.
Mattyniu.
Maty Taniu.
Pytanko mam na samym wstępie.
Tak? Poproszę, proszę odpowiedź.
Hadesiak?
Jaką masz kamerkę, diabeł?
Fajno, <laughs> kurwo.
<laughs> Taką jak zawsze?
<laughs> Tak, jestem grubą...
Właśnie.
Ja pierdolę.
Nie, mam teraz oryginalną.
O, szanuję,
Oryginalną?
No, szanuję, no, zmieniłem.
szanuję, szanuję. Dobrze. No to fajnie, najważniejsze.
Gra się już ładuje.
Ty jesteś jak agent KGB.
Tak jest. <laughs> No sorki, no.
Trochę.
<laughs> Nie ma tak, gościu, to jest niemiłe. <laughs>
Co?
Scatman, nie?
Nie. Ale patrzcie, jak się długo wczytuje.
Nie.
To na pewno przez słaby internet Hadesiaka.
No, tak troszeczkę. Sorry, ziomuś.
No.
Tam kogoś tam.
Ale to na pewno nie przeze mnie.
Intel Woodcore 7.
<laughs> Woodcore.
Dobra.
No nie.
Ciekawe, kto jest przeciwnikiem naszym.
Dajcie mi przeciwnika, let's go przeciwnik.
Chodź.
Ale sobie ręce uwaliłem.
Dobra, grzejemy typy. O nie, ja sobie wziąłem Krzyśka, co jest ubrany w nowe ciuchy, to tak słabo.
Dobra, let's go. Czemu?
O, Krzysiek w nowe ciuchy.
Właśnie.
Halo, Krzysiu.
To źle, że w złych ciuchach jest?
Cześć.
Cześć, Krzysiek.
O, cześć JC.
O, ale jaki smok na plecach, no
Czuję haka.
Chłopaki.
stary.
Ej, metalowe haki są.
Co to znaczy?
No, ale teraz haki nie są przypisane do mordercy.
Serio?
Nie są?
Od jakichś 2 miesięcy.
Aha.
A.
O Jezu,
Widać, że nie gracie.
Nie, no ja
wystraszyłeś mnie.
Elo, ziomuś.
często grałem w DBD.
Hejcia.
Nie są już przypisane. Teraz są już randomowo, bo to dawało informacje, a nie chcieli.
No i dobrze.
Ciekawiej.
Dobre informacje dawało, no.
No.
Bardzo dobre.
Ale jest cicho, znaczy, że
A co, już się teraz nie reperuje tak tym klikaniem spacji?
jest, tylko nie
Preparuje się.
A nie, dobra jest.
musi ci wyskoczyć, nie?
Kurwa, Marzena.
Ja mam trzeci raz, nie? Marzena?
Mhm.
Jezu, Jezu, jak mam tu...
Jaka Marzena? Ta nowa?
Latająca dają!
Manurska! Aha.
Mhm.
O Jezus, przepraszam.
Jednak dobrze było, jak miał tą opcję.
Szy suko bliedna chuj!
No. Już go złapała, co za typo.
Już się przewróciło kamień, nie?
Szybciutko, diabeł wyjaśniony.
No przecież ona się teleportuje, nie?
Może nie naprawiajmy, tylko zostawmy tak na 99.
No nie no, bo...
Tak sobie tłumacz.
Dobrze, dzięki chłopaki.
Gdzie mam pomóc, pa?
O! Ej!
Weźcie iść, pokażcie przed mordą czy coś.
Gdzie ty jesteś w ogóle? A tam.
No tu naprzeciwko was, trzy, trójka was. O ty małpo
A widzę,
No nie mów, że
wredna.
widzę.
idziesz na dół.
Idę na dół.
Nie daj się. Wigluj.
Nie da się i chuja w dupie. Zero praktycznie miałem, mnie posadziła. Małpa wredna.
O nie, szkoda, że się nie udało.
Może mi się uda zrobić taki trik.
Czekamy.
No i strik, no.
B, wleciała w tą deskę.
Dobra, na pizdę dostała, znaczy na pupę.
No.
Powiedzcie mi, czy poszła tam za wami.
Jest, goni mnie, goni mnie.
Dobra, to weź mi
Dobra.
Dobra, zwalniaj go z haka.
ściągaj, gościu.
Ja patrzę, ja patrzę.
Dawaj, ziomuś.
Wchodzi do
Ja.
Motherfucka.
was, nie, jeszcze nie. Wchodzi do was, wchodzi do was.
Ja psuję totem.
Kurwa.
Byliśmy wszyscy tam biec.
Halo! Ej, ona nie wiem, czy wyjebała, nie wiem, zostawiła
Tepa jest.
No
mnie.
Diabeł, gdzie ty?
nie! Na pizdę dostałem! Kocham tą grę!
O nie. Nie, nie krzycz.
Nie! Przepraszam. Kazaliście mi włączyć opcję.
Ała, dobra, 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 dobra.
No i to ja już żałuję.
Uciekaj!
Ja już żałuję. To jest...
To jest taka...
Naprawdę.
Wow!
Halo, halo, przepraszam.
Ale dostałem mukę na ogarnięcie.
No to będzie dosyć wolny mecz, nie?
O nie. To było słabe.
Znaczy, no to nie wiem, diabeł, jaka jest szansa, że ci uratujemy?
Diabeł, wyjdź stamtąd po prostu, no.
No przecież się turlam do was.
Szybciej się turluj.
No właśnie, turluj, turluj.
Tylko musisz drzwiami wyjść.
Nie, jak ona to dobrze robi.
No.
O, w mordę, chłopaki.
Co robi dobrze?
Ja też leżę.
Mati, walimy ich na pyrkę i uciekamy sami?
Dobrze się teleportuje, kumata jest.
No właśnie się zastanawiam.
Ty, ja się wyturlałem, ja się wyturlałem!
Nie! Lećcie, bo nas jest dwóch.
Dobra, diabeł, idę cię
Halo!
A kogo podniosła?
uratować.
Zablokuj.
Tylko ej, jest trochę przypał, bo jestem jakiś ślimak, zostawiam takie.
No, zostawiasz.
No stój, stój, przyjacielu.
Dobra, ja mam jakby co tego, aptekę.
O nie, ja wiszę.
Ja też. Profesjonalny youtuber.
No MLG Adol.
Wiesz co, Damian? Chyba będzie nas walić na pizdę za chwilę, więc będziesz. O, dobra, uciekamy.
Spokojnie.
Mam plaga biec po ciebie?
To, zostawiamy go.
No ja nie mogę, musicie wejść tam we dwójkę, bo ja jestem na strzała.
Ona wyszła.
Ja teraz jak wchodzę, to ja padam.
To...
Dobra, ja
Ja
Nie, no jak?
zaraz tam
Na
odpalam silniki, wejdźcie po
wchodzę, bo
dwa strzały jesteś,
niego.
ona poszła.
ziomek.
No tak, ale wiesz, ja jestem upośledzony w tej grze.
Aha, to miło. <laughs> To jego ratowaliśmy, ale on nie ratuje.
Nie, no dobra, idę.
Dobry kumpel.
Ja
Elo, ziomuś.
Dobry kumpel.
właśnie zwróciłem jej uwagę, ona mnie goni właśnie, jestem w Jerzynach.
Dobra.
Cześć.
Dobra, biegnę, biegnę plaga.
Ło, jest już Hadesiak. Uciekam.
Pierdzielamy stąd.
O, i ona była, goniła mnie, teraz się do was cofa, uważajcie.
Chłopaki, chłopaki, musi mnie ktoś uleczyć, bo jestem jak zbity piesek.
Dobra. Go, go, nara. Leczyć się.
Uciekliście ładnie?
Tepa się.
Tak.
No, wzdłuż muru. Ona będzie miała stana zaraz.
Dobra, jest w środku lochów.
Dobra.
Dobra.
Idzie w waszym kierunku, w waszym kierunku, w waszym
Zatrzymaj się, smoku.
Czekaj, bo ona za
A, dobra.
kierunku biegnie.
nami jest.
No widzę, widzę, widzę.
Teleportuje się zaraz. Skręcaj dużo.
Dajcie radę, chłopaki, siusiaki.
Jeszcze jak?
Jak najbardziej.
Co te czaszki robią?
Jakie czaszki?
Są totemy. Na razie nic jeszcze nie robią, ale możesz je rozwalać, to dostaniesz punkty.
O.
Uuu.
Gdzie mi zniknąłeś, plaga?
A co będą robić, Piotrek?
Jestem przy tej dużej szopie.
Ja też.
Bo ty jesteś ogarnięty w tych sprawach.
Będą dawały ulepszenia uciekającym i mordercowi chyba też. O nie!
Ale no nie.
Biegłem prosto na nią. Ta! Jak, ale jaki lag, nie?
Kurde, to... Ale lipa.
Ja cię tu ratuję, a ty coś takiego robisz?
No.
Teraz będziesz już leżał? Będziesz rip?
Nie, jeszcze nie będę rip.
No i jeszcze będzie miał chyba spację, wiesz?
Ona mnie w ogóle nie podniosła.
Będzie musiał klikać.
No.
No i chuj.
Zauważyła cię w krzakach.
Cześć. No.
Może mnie nie zauważy.
Widzę, że bardzo dobrze nam idzie, panowie.
Najlepiej.
Ona jest niezła, naprawdę jest niezła.
Nie, dobra jest babeczka.
Daje radę. Umie się teleportować.
Nice lożka.
Porządnie. Nie, znalazła mnie jakby co. Wiggle, wiggle, wiggle.
Dobra, diabeł, gdzie jesteś?
Nie wiem, uciekam gdzieś w stronę.
Muszę was naprawić.
No, przydałoby się.
Że Plagus będzie teraz dead in pepperoni.
No, wątpię, że go uratuję.
Spoko, długo nie wisiałem.
Jestem w Jerzynach.
W Jerzynach?
Dużo nam to nie mówi.
Dobra, jestem na haku.
Jestem przy kombajnie.
Jestem na haku i nie mam stragla. A, mam stragla.
Dobrze, idę do haku.
Stragluję.
Jakiś perk mi się odpalił dziwny, taka świnia przełupana.
Ja właśnie też to widzę.
Pinio, bo dostałeś od niej. Ona ma takiego perka, że ci większe rany zadaje.
A.
Okej, ona tam lata, ej, ona...
Dobra, znajdziesz mnie tutaj, Hadesiak w tych idziemy
Time, time.
Zaraz, zaraz, czekaj, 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 bo
po Plagusa.
A plagę
tutaj...
Ej, ale to już biegnijcie.
ratujemy? Go, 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 plaga.
To ratujcie Plagę, to ratujcie go.
<laughs> Dwóch naprawia silnik. Dobra.
Nie.
Dobra, to od razu spierdzielaj.
Dzieny za info. Tak zrobię.
Dobra, jest gdzieś niedaleko mnie.
Naprawiłem silnik, ona jest distracted.
O nie, ona jest za nami gdzieś.
No, przez okno dawaj.
Zaraz będę miał naprawiony silnik, guys.
Dobra.
Dobra.
Gdzieś się tepła.
O nie.
O fuck!
Jest u ciebie?
No, za mną biegnie.
Co ja tam znalazłem? Ej, czy kluczyk jakiś mam dziwny?
O Jezu, kto się... Kto to jest?
Klucz!
Kto to jest? Kto to jest?
Co on daje?
Uciekaj, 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 uciekaj!
Otworzysz sobie włas. O, o, o! O nie! Co, jak ona się teleportowała?
Ona teleportuje się perfekcyjnie na ludzi, nie?
No. Jest dobra.
Myślisz, że idzie za nami?
Tepa się za mną.
Biegnie za wami, tak, bo mnie zostawiła.
Nie, olała cię?
Teraz słaby teleport.
Wiesz co, ona jakoś tak lata za mną.
Zdążę cię uleczyć, czy nie?
Nie. Nie, nie, nie zdążysz.
Peter?
Ja nie zdążę.
Jak się tepa, powalona.
O, spoko, ja się gdzieś schowam, może się uda. O, siema.
Peter jest tam. O, idzie już po ciebie.
Kurde, myślałem, że jest w ogóle z innej strony.
Okej.
My bad.
Poleżymy sobie. O nie, podniosła mnie.
A ty postaraj się ten.
Ja żyję, żyję, żyję. Ona idzie z plagą.
Ale będzie rip. Ale będzie rip. Zostaw mnie.
Dobra. Chociaż żebym cię podniósł.
Nie, nie podniosisz go. On już idzie do ciebie.
Dobra.
Nie, dacie radę go podnieść we dwóch.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dobra, podnoś go, podnoś go. Ja biorę ją na siebie.
No.
O nie!
Dobrze, wziąłeś ją na siebie, Hades!
Hades, jestem bardzo blisko bycia szczęśliwym człowiekiem, więc mnie ulecz.
Tak? A ja chcę być bardzo blisko bycia żywym człowiekiem.
On się teleportuje, teleportuje się.
Mam wrażenie, że wszyscy zginą.
Brakuje jednego tego.
Ich nie ma?
Ej, zanim takie śmieci się unoszą.
No.
A właśnie.
Ej, ona kurde wie, gdzie ja jestem.
Ma wallhacka.
A ty, który ty jesteś?
No, jest dobra.
Za drzewem.
To jestem nie ja.
Oj.
Dobra, zjebała teleporta.
Dobra, dobra, dobra.
No,
Dobra, dobra.
Uciekaj, uciekaj, uciekam, uciekam.
Ale jak...
Ładnie.
I mean rzeźnia, guys.
O Jezu!
Patrz, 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 patrz. Jak się tepa perfidnie przez
No.
Jakie to było dobre!
ściany.
Jest niezła. Ale nie trafiła finalnie.
Idzie do ciebie chyba.
Ja jestem w rzeźni, jak coś schowany.
O, jesteście w tym samym budynku.
O, Hadesiak prosto i w lewo i on tam będzie. W pokoiku.
Wiem, wiem, wiem.
O.
O, no.
W ogóle teraz dodali nowego slota dla spektatora, że może być szósta osoba do komentowania.
Tak?
No.
O Boże, jak dobrze.
O.
Czyli ty teraz możesz nas...
To ona zrobiła? Jakieś kolce mi walnęła na...
Znaczy ogółem poza graczami jeszcze jedna może być, nie?
Aha.
Wiesz co, diabeł, ja bym cię jeszcze uleczył.
Że pięciu graczy i jeszcze szósty komentator.
No, spoko, ja też cię uleczę.
Ej, plaga, ona walnęła kolce na okno, że nie mogłem
No.
Znaczy wiesz, ja się
wyskoczyć.
A, bo jak kilka razy skoczysz,
nie zdziwię, diabeł, jeżeli ona nam zaraz w dupę się tepnie, nie?
Nie, nie tepnę.
był update i teraz jak kilka razy skaczesz <clears throat> przez to samo okno, to ona się blokuje. Żeby nie było tak, że
O?
A, w sumie spoko.
będziesz skakał w tom i z powrotem, nie?
Dobra.
Piszę jakby co, idzie do was, idzie do was, idzie do was.
No, poleciała, ale od razu wiedziała. A bo ona ma tego perka chyba, że jak się leczą, to widzi.
Jestem na haku.
Ej, biegnie za tobą, nie olała.
Niech jedna osoba po prostu pójdzie naprawiać ten generator.
Tepa się do ciebie, diabeł.
Spoks.
To...
O kurwa, to zostanę na pizdę.
O! Boże, ona obok mnie była!
Jest dobrze.
Gitara siema.
Chodź, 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 chodź. Chodź, gitara!
Uciekłeś?
Uciekam, ale nie wiem, czy dam radę.
Dobra, postarajcie się, no i jakiś silnik.
Halo! Uj, ty plie!
Wow.
Jakim cudem?
O, bliet!
O kurde.
A ty chyba już nie będziesz żył.
Jeszcze będę miał chwilę ten. Będę miał jeszcze spację.
Diabeł, może idź tam naprawiać silnik.
No naprawiaj ktoś ten silniczek, bo takie hasanie za nią
Kurde,
Jeden został, nie?
to...
chciałem, no.
A ty masz złamany klucz, no nie?
Mam normalny.
Diabeł.
Nie, no, nie wiem.
I postaraj się naprawić silnik.
No złamany, złamany.
Ja może go uwolnię. Gdzie ona jest, Mati?
Czekaj. Gdzieś poszła, nie widzę jej.
Uuu.
Goni mnie.
Dobra, uwalniam Matiego.
Kurwa mać! Ej, jak ona to zrobiła?
Idealnie.
Nie wiem, to jest prze-OP, nie?
Dobra jest.
Dobra, ja to spierdalamy.
Dobra.
Ona jest po prostu dobra, no. Wie, co robi.
O nie, ona idzie tu!
Idź naprawiaj, goni mnie.
Chyba mnie goniła. Dobra, znalazłem was przynajmniej.
Dobra, mnie... Diabeł.
Ale nas rekci.
Ja ślimacza troszeczkę.
Ja cię postaram się uleczyć.
Próbuję naprawić silnik.
Idzie już po mnie, idzie już. Już mnie bierze. Nie, zgubiła mnie, głupia cipa. No, <laughs> żartowałem, jednak znalazła.
Ej, na dobra jest, kurde.
Do lochu go zaniesie.
No, seks lochy. Leżę.
Naprawiasz Hades silnik?
Naprawiam przy kombajnie.
No, ja nie mam co się wiglować nawet.
Kurwa.
Dobra.
Oto.
Naprawiajcie, naprawiajcie, ja wam mówię, czy idzie.
Ona wie, gdzie ja jestem już.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi od razu. Ej, fulla mam w ogóle, uzdrowiłem się.
Ona wie...
A jednak nie, żartowałem.
Ale siebie śmieszek.
Ale nie, dlaczego? Miałem cały czas pełne HP na haku i nagle struggle.
No bo raz już wisiałeś.
No bo drugi raz wisisz, nie?
No tak.
No.
No, naprawiajcie, naprawiajcie.
Pływało automatycznie.
Jezu, teraz jakoś się...
Ty naprawiasz, Mati?
Tak, naprawiam.
No ładnie. Ale to już jeszcze ci trochę zajdzie, nie? Dużo.
Jak będę miał okazję zepsuć, to zepsuję, nie?
Dobra, już mam połowę.
Lepiej poskacz przez okno. No to samo wyjdzie.
Dobra.
Łapę, piry, pap.
No wiesz, tu zepsułem. Obstałem, że będzie chciała tu pójść.
Kurwa, nie! Zjebałem.
Uuu.
Idzie do mnie, czy goni ciebie?
Do ciebie chyba, bo się tepała, ale przy mnie było serce.
Dobra, padłem.
No.
O Jezu, jest u mnie.
Ale jak się ładnie broniliśmy, nie ma tragedii.
Ja nie wiem, co znaczy u mnie, wiesz?
Mhm.
Też ciężko mi stwierdzić. Ale nie widzę jej, ani nie słyszę bicia serca teraz. Więc chyba jej nie ma.
Może twoje serce nie bije.
No, chyba się zawinęła. Może ona diabła jeszcze pilnowała, nie? Było niedaleko.
Nie, no była przez chwilę przy kombajnie.
Brakuje malutko, więc możesz już stać przy drzwiach.
Jest gdzieś ten, przy środku.
Przy rzeźni.
Przy drzwi idź, pod drzwi idź.
Idzie chyba do mnie, ale ja jolo do końca biorę.
No idzie,
Tak.
No, leci.
jest już. Zdążyłeś.
Pyk, odpalone.
Dobra,
I dostałeś na... O, nie trafiła, let's go!
Uuu, biegnij.
idę otwierać, znaczy.
Jump! Dobrze, Mati, ja to przeżywam.
Wow.
O. Ale jakie ona teleporty przecież robi?
Jo! No zajebiste ma.
To jest...
Dobra jest.
Jest zajebista.
No. Mega dobra.
Hades, uciekaj, błagam, ucieknij. Ja już będę rip, jak mnie
Pyk.
A jest przy tobie?
powiesi. Ona mnie niesie.
Tak, go trzyma go, przecież nosi go.
Dobra.
O kurde.
Ale idzie w twoją stronę.
Ciekawe, czy zwieje.
Mam blisko do Wigla.
Wieje.
Nie, nie zdążysz.
Nie, nie dam rady. Chociaż? Nie,
Ale faza.
Nie.
Fuck.
myślałem, że...
Pyk. I run,
Otwierasz
Dobra, jestem rip.
Forest.
siusiak?
Tak, i Mattyniu już umarł.
No, uciekaj, tak, nie żyje.
Tak.
Mhm.
No to.
O.
Uciekaj, uciekaj.
To był za mecz w ogóle.
Wow.
Nie no, ale...
Ale te teleporty tak nas ograła.
Ogrom, no.
No.
No. Zobaczymy, jakie ma perki. Podejrzewam, że niezła była.
I który level?
Jeden perk. Aha. To słaby level. <laughs> No coś mówi? Co tam jest? A można go zgłosić. Zgłaszamy? <laughs> Teraz
Tak.
Znaczy...
reporty dodali.
Wiesz, no tak dla mnie to zbyt dobre były te teleporty, nie?
No, dobrze, teleportowała.
Peda U.
To co, zakładam kolejne lobby.
No, let's go. Ej, dostałem jakiś
Co to są za...
Lobby.
Bloodstone'ów, czy tam Bloodshardów?
Ja też, co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Możesz kupować sobie perki, jak masz koło 500 ich.
No to już niedługo.
No mam 10.
Już 64 mam, dam radę.
Na 15.
Słyszałem zapki.
No to ile masz, Peter?
Ja już wydałem, mam 84.
A miałeś?
Ponad 500.
Plaga to gracz, nie?
No to ready go. 3 freestyle, a ja może sobie ciuchy zmienię.
A czemu?
A, bo ja wiem, tak wyglądam.
Nie no, fajnego smoka masz na plecach, ja bym zostawił.
Trochę wieśniackie, co to wiem.
No. Dobra. Ready. Let's go, diabeuu?
Mhm, here I am. A te bataty, które masz tam? A ty masz zerowy level tej Marzeny?
Nie, 14.
A to rzeczywiście trochę większy niż zerowy.
No, całkiem.
No.
Dlaczego mi twojego levelu nie pokazuje? Ej, w ogóle nie pokazuje leveli teraz, lel.
Tutaj nie, tutaj już nie pokazuję. Jakiś offering taktyczny?
To ready, ready, nie?
Engineer's Toolbox.
Loadouty.
Spine chill.
Ja wezmę apteczkę.
A apteczka to mnie uratowała na przykład.
Bąble, bąble. No. I ładnie.
To nie?
I o to chodzi.
No jest apteczka.
Offering.
O to chodzi w apteczce, że ona ratuje życie, wiesz?
Ja tu mam.
Kurde.
O.
Pro tip. Tips and Skills 2016.
Wezmę offeringa, który zabiera jednego haka od razu, nie?
To w sumie dlatego przeżyłem wtedy.
O, kto nie kliknął ready? <coughs>
To za burak, cebulak, no.
Któryś z was gnoje.
Mhm. Pewnie plaga.
Na pewno.
O, gałązka śmierci i list porażenia
O.
Bez znaczenia.
mózgowego.
O, lubię te listy porażenia mózgowego.
To? List porażenia mózgowego?
To dla ciebie, diabeł, specjalnie wziąłem.
Czym on się charakteryzuje?
No i sam, widzisz, wywołałeś wilka z lasu.
Jep, jep, jep. Wilka z lasu?
No, bo...
Dobrze, że nie bobra. <laughs>
To? Bobry w lesie?
No, a gdzie tną drzewa, jak nie w lesie?
W tartaku.
W parku.
Puszczy.
O, w tartaku?
Puszczy, dla pustyni.
Kurde.
To są bubry pustynne tak zwane.
Kaktusy ścinają.
I gryzą piasek.
Gryzą piasek i budują zamki z piasku.
Gryzą piach.
Myślisz, skąd się wziął zamki z piasku?
A bobry budują, o, takie tamy.
No i tam chodzą sarny i mówią, będziesz gryzł piach. I oni gryzą. Po prostu.
No, powiedzmy.
Tak.
Nie wiem, czy tak akurat było.
No.
Z tym to się akurat chyba nie zgodzę, Plaga.
Nie?
Fajne fantazje ma przynajmniej, nie?
Może trochę przekoloryzowałem. Może tak powiedzieć, że trochę się to mija z prawdą.
No, tak powiem, że tak, średnio bym powiedział bardziej. W drugą
Cześć mała.
No hejcia.
stronę bym się skłaniał.
Uuu.
I widzę go, widzę go.
O, siema, Krzysiek.
No hejka.
Widzę go, idzie do nas.
Już Marzeną czy Krzyśkiem?
Jest traperem chyba.
Ja gram Krzyśkiem. Może zepsujmy jakieś haki.
Dobra.
Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie szedł, nie?
Szedł tak jakby od twojej prawej.
Trapem gra? <clears throat>
Tak mi się wydaje, nie widziałem zbyt
Repkiem?
Nie wiem.
dużo. Tak, widziałem jego cień tylko jak się poruszał tak prędko, ale już go nie słyszę.
Słyszę serce.
A to jest gdzieś blisko ciebie. Taka podpowiedź, heh.
Heh. Dzięki, Mati, wiedziałem, że mogę liczyć na ciebie.
A jak?
Jest traperem.
No i mówiłem.
Uuu.
No to quality trapper.
Bodajże.
Quality Trapson. Trzeba mu zepsuć hooksy i będzie dobrze. O, pułapka.
Dobra, Mati, możesz naprawiać.
Naprawiam, naprawiam.
Ja naprawiam drugi.
Ja sabotażuję.
Yeah! Good skill check.
Paweł, dawaj sabotażuj. Oni będą naprawiać, a my będziemy sabotażować.
Paweł?
Fuck, jest obok mnie.
Paweł?
Diabeł!
Też Paweł słyszałem.
A!
Powiedziałem niewyraźnie może.
Ja sabotażować mam?
No, ty, bo oni nie umieją.
No tak, <laughs> gości głupki.
My mamy Krzyśków ziomek. O nie.
Goni mnie!
Jakie głąby nie umieją.
Mati, run, Forest, run!
Ja zepsułem.
Zgubiłem go, ale MLG.
Zepsułem psucie i naprawiłem haka. Pomyliłem się i niechcący naprawiam zamiast psuć. Niezła pomyłka.
Możesz naprawiać haki?
O nie!
Jaki to jest sens?
O nie!
Nie, nie da się.
Ale nob.
Hejka, słodziaku.
Goni mnie!
To Plaga już umierał?
Paki!
Plaga, taki miałeś być dobry.
Plaga, wierzę w ciebie, no.
Oberwałem za raz. Chodź, typie. Ara.
Znaczy, w sumie Piotrek mógłbym ci pomóc, ale w sumie to mam cię w dupie.
Dzięki, typie. Miło z twojej strony.
Ale w sumie ostatnio ty mi nie pomogłeś, to...
Nie, Krzysiek.
O, cześć, mała.
Przecież naprawiałem z tobą i mówię do ciebie, hejka.
Serio? Myślę, że nie zgubiłem się.
Specjalnie to zrobiłeś, małpo?
O nie! O nie!
Gdzie Plaga leży? A tam.
Leżę, chłopaki.
W sumie można go uratować, jeżeli traper będzie kładł pułapkę pod nim.
O kurwa. Ale fajnie. <laughs>
Nie jest dobrze.
Ty widzisz, gdzie ja jestem?
Widzę cię, no. A co ty tu robisz?
I psułem ten hak, co... No bo psułem ten hak, co ty go kładłeś.
Aha.
On ja będzie kładł pułapkę.
Nie kładzie. Poszedł po pułapkę, bo on nie ma pułapki w ręce. Widzisz? Ma tylko ten, kosę.
Lel.
Poszedł po pułapkę. Dawaj.
Co za ziomek.
Git! Tak to się robi właśnie. Siema Jessica.
Elo, elo.
O kurde.
Gdzie on jest? A tu.
Biegnie za mną chyba.
On się zgubił w ogóle. Nie, za kimś biegnie.
Za mną.
<laughs> Za mną, <laughs> za mną się...
Za ziomka
Patrzcie!
Jak się drze.
Jak, no, bez kitu jak tą
Weź
z
mordę piłuje.
ten mikrofon trochę dalej, co?
jarzynami.
Chłopak.
Ale go zrobił.
Co nie.
O lol.
Quality.
Zbejtuję go na siebie, bo zepsułem silnik. Chodź tutaj, Lasia!
Lasia.
Co?
Lasia.
Nie biegnij w naszą stronę z tym trepem. No nie rozumiesz po polsku.
No zgubił mnie XD.
No.
<laughs>
Haki, kurde.
No weź z nim tam polataj jeszcze trochę.
No, no, no.
No przecież ja sobie z nim latam.
Idzie do nas, idzie do nas!
Idzie do was.
O nie!
Wkurwił się i poszedł. <laughs>
O nie!
Mati!
Weźcie go tam ten.
Mati, gdzie jesteś?
Biegam sobie z nim radośnie.
Dobra, to nie biegnij do silnika.
Przebiegaj. Naprawiajcie silniki.
O, ja naprawiam silnik, on
Naprawiajcie, na... Dobra,
O
przebiega obok mnie.
jest za mną.
nie! Nie wychodzi mi psucie, naprawiam. Zamiast psuć.
Nie, nie naprawiaj.
To jest głupie.
O fuck! Wziął mnie za czapkę, no nie.
Czapkę mi wziął.
Za czapkę mnie wziął.
Złapał go za kuca.
O nie!
Kurde.
Proszę mnie, zostaw mnie. O nie!
Pyk.
Hades, powiedz jak będzie wychodził.
Panowie! Panowie, wziął mnie do sekslochu.
O!
Powiedz jak będzie wychodził, Hades.
Dobra, idzie, idzie do góry, idzie. Poszedł.
Powiem wam, że nie jest dobrze.
Też tak uważam.
Nie wiem, co ty.
Skoro w lochu jest.
Naprawiacie trochę silniki?
Tak średnio.
O Jezu, Hades, jesteśmy RIP.
No nie.
Chowaj?
Że mnie tu nie zobaczy.
Czekaj.
Dobra, biegnę tam do was.
Co tam się dzieje?
Hades.
Diabeł, chodź, mu pomożemy.
No nie, znalazł mnie, no nie.
Lecę. Zapisałem hak i lecę do was.
Mati, run
Też spsułem jeden.
Wiem, wiem.
Forest, run.
Czekam aż jak cię powiesi.
Dzięki, Mati.
O nie.
Nie ma problemu.
Uciekłeś, Mati?
Dzięki, że byłeś.
Kacz, ty śmieciu!
Ucio! Ale widziałem to! Ja akurat nad tobą biegałem.
Naprawiaj.
Apeluję do was.
Wchodzi do was, do ciebie do piwnicy wchodzi.
Serio?
Nie, biegnie za mną.
Tak?
Chodź.
Tak, co kłamiesz?
Come on.
Dobra.
Dobra, elo.
Ja pierwszy pobiegnę.
Dobra, cofa, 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 cofa.
Dostanę strzała jakby coś, nie?
Dobra.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Cofa, cofa, cofa.
Górę.
Góra. Ja go tu zatrzymam może.
Góra.
Wchodzi przez... Po schodach idzie, po schodach idzie.
O, jest, jest,
Dobra,
Wszedł do budynku.
jest, jest, jest.
zeskakuję.
Lel. <laughs>
Zeskoczył za mną!
Tu.
Ja pierdolę!
Dostałem!
Elo! Uciekaj!
Dobrze.
Krzysiek! O kurwa! Biorę go na siebie.
Dobra.
Dobra, ja się leczę, nie?
Pomylił, pomylił.
Pomylił Krzyśki?
Tak! Nie trafił! <laughs>
O nie.
Dobra, panowie, ja proponuję wyleczyć Downa i
Elo, kurwa.
No nie wyleczę się jednak, chłopaki, sam, bo mi się zepsuła już apteczunia.
kończyć to. Już silnik naprawię.
<laughs> O kurwa, ale jestem zajebisty!
Jest! Ja ci już 7
On cię goni nadal? Bo
Tak!
razy cię.
ja naprawiam ten silnik.
O nie, w dupiu jestem!
W sumie, diabeł Co?
Hades, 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 stój! Musisz mnie uleczyć zaraz.
Ale nie tu chyba, ziomuś.
No nie, nie, nie.
Dawaj do nas, do autobusu chodź. Albo tu, dobra, chodź tu.
Dostałem raka, nie z tej strony paletę walnąłem.
No.
Chodź. Stój, stój, mordo.
Ej, dobra, weźcie go, oni mnie niesie do dupiu, sekslochów, znaczy się.
To jest źle.
Rip bębenki.
<laughs>
Mówiłem, żeby nie wyłączać tej opcji. Ej, gościu nie mógł trafić ten.
Po tym odcinku jednak sobie włącz, nie?
Dobra.
Fajna opcja. W sumie.
No i
Nie wiem.
To seks lochu?
dupa, jestem w sekslochu, no.
O nie.
Tak słabo się.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi.
Tak z lochem. Naprawiam silnik.
No nie, on stoi. On stoi w drzwiach.
Gdzie?
Ta, stoi,
Ale paruwa.
Kilamus.
też go widzę.
Weź mu się.
Dawaj go tam zgrzej.
Poszedł na górę, ale się boję wchodzić.
Dobra, dobra.
Zszedłeś?
Tak.
Idzie tam, idzie tam, idzie tam!
Poczekaj, uciekaj, chowaj się, kurwa, ale zjebałeś, Mati.
JOLO! Walnie mnie! Dobra, myślałem, że walnie mnie.
Zajebiste, jolo.
<laughs> Mati,
Zajebiste.
My.
spierdalaj stamtąd.
Ej, gdzie jesteś, Hadesiak?
Dzięki, Mati. <laughs>
Jezus Maria! Ja pierdolę!
Co to było? Ja Jaki Chester, weź mnie podlecz, ziom, tu, JC, Kasia.
Gdzie jesteś, mordo?
Tu.
Tu?
No i chuj, mam stragla.
Dzięki, już. Jedziemy po niego?
No, teraz. Ej, on wyszedł, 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 wyszedł.
Wyszedł, wyszedł, no.
Ej, ziomek.
Uważaj, plaga!
Goni mnie. O nie. O nie, bije mnie po plecach.
Diabeł,
No
Wrócił się, ale
ściągam cię, jolo.
to chodź, go.
paruwa.
Z tym ziomkiem to też jest ciężko.
Poszedł do was od razu.
Daj się walnąć.
Naprawię ostatni silnik, żeby może było łatwiej nam, nie?
Daj się walnąć. Patrz, skurwiel będzie na mnie czekał. No jaka małpa wredna! Jaki chuj! Nie mam pytań!
Ja pierdolę.
Ale chamstwo!
On po prostu tak...
Czemu tu nie ma czatu w tej grze?
Taktiksy.
Stałem przed nim centralnie i nie uderzył mnie.
Jaki chuj!
No to ładnie.
Idźcie do bram już.
No. Idę właśnie.
Kretu Bram.
Ej, ale wredna małpa!
No, to było...
Ty, to było perfidne takie.
No, było.
No nie.
Hades za ile ten? Czemu Plaga nie mogę cię uleczyć?
Już.
Pcham się po punkty.
Plaga, nie mogę cię uleczyć, czemu?
A, bo ja trzymam wajchę.
Ale wcześniej też nie mogłem.
To nie wiem. O nie, biegnie do nas.
Biegnie do nas, biegnie do nas Plaga.
Myślisz, że otworzę?
Nie zdążysz.
Czekaj, wezmę go na siebie może.
Ja myślę, że nie. Nie.
Nie, nie chcę.
Nie no, nie jest głupi.
Nie. Do drugiej bramy.
Nie no, menda po prostu, no.
Go. Hades, otwierasz?
Nie, serio?
Czekaj, on nie wie o mnie chyba.
Otwórz ją do końca, a ja wrócę.
No to otwieraj, bo ty. Otwieraj, otwieraj.
Poszedłem do waszej bramy, nie?
Otwórz to!
Otworzyłem,
Otwarta, otwarta.
Otwórz to!
otworzyłem, otworzyłem.
Da.
Uciekaj, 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 uciekaj! Mati, za tobą jest.
Biegnę!
Biegnij!
Widzę, nie jest za mną, jest chuj daleko za mną.
Biegnij!
Tak?
Nie, ja bym uleczył jeszcze plagę
O, patrz, jak on ledwo idzie.
A ja nie mogę go uleczyć, nie mam heal.
na punktu. A ja mogę.
O, teraz mam.
Może ja za dużo razy zginąłem?
B, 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 B.
Nie! Ło. To faza. Udało nam się.
Ej, ten morderca to wredna małpa.
Uff, udało się. Dobra. No, co
No.
Nie no, ja z nim rozmawiam sobie na przykład <laughs> teraz.
nie, to było straszne.
Dobra, na razie.
Ehe.
Dobra, to by było na tyle.
GG.
Morderca frajer.
<laughs>
Diabeł Leszcz, bo jako jedyny zginął.
Dzięki.
Dobra. No i to tyle w tym materiale.
Trzymajcie się. Cześć.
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 Hejka.